Hej kochani, z tej strony Vilde Pinewall A K A Alex i dzisiaj przedstawię wam rasy, które zostały zapomniane w Star Stable. Jak wiemy, no tak naprawdę z każdym rokiem liczba koni do kupienia się zwiększa. Star Stable coraz bardziej pracuje nad nowymi rasami, też bardzo dużo mimo wszystko zostało zapomnianych, albo było na nich bardzo duży hype i potem nagle znikł. Najczęściej pewnie było to spowodowane albo brzydkim wyglądem, niedopra-, niedopracowanymi animacjami, albo również e, po prostu graczom się nie spodobała ogólnie rasa. E, no więc może odświeżę wam troszeczkę pamięć, e, <laughs> jeśli chodzi o niektóre rasy. No więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam do odcinka. Przede wszystkim zapomnianym koniem w pierwszej kolejności, jakiego powinnam wymienić, to koń północno-szwedzki. Jest on chyba najbardziej zapomnianą rasą. Nikt na nim nie jeździ, mało kto go w ogóle kupił. Ja go kupiłam <laughs> akurat kiedyś, nawet nie pamiętam kiedy i nie pamiętałam, że mam go w swojej stajni. Ale no to jest właśnie ten pierwszy koń, chyba najbardziej zapomniany w całym Star Stable. Szczerze mówiąc, ja nie jest jakiś nie wiadomo jaki, ja też za bardzo na nim nie jeżdżę, więc ja rozumiem, że mógł być zapomniany, no niestety może pójdzie na emeryturę kiedyś, nie wiadomo. Na razie się męczy z tym, że, że nikt go prawie nie kupuje. Kolejny konik to kucyk jorweski i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że po prostu nowi gracze go bardziej kupują tak jak kiedyś. Zwłaszcza ta, ten stary model, no to wiadomo, że już starego modelu nikt chyba nie kupi, bo chyba już ich nie ma. Ale nawet te nowsze kucyki jorweskie są również zapomniane. Ja raczej rzadko widuję, żeby ktoś na nich jeździł. Jeśli z kucyków ktoś jeździ na nich, to kucyk walijski bardziej albo kucyk gotlandzki, ale no właśnie ten kucyk jorweski jest bardzo zapomniany. Mm, I szczerze mówiąc, ja dawno nie widziałam, żeby ktokolwiek właśnie, yy, go miał. Kolejnym koniem jest Shire. Shire, zwłaszcza ten stary model, którego ja mam, mm, jest bardzo, nie wiem, szczerze mówiąc, te, te stare Shire, Shire, y, były i tak brzydkie, ale no ogólnie te konie większe chyba nie są aż takie popularne, y, więc no można zrozumieć, dlaczego jest również zapomniany.
Kolejnym koniem jest Achałtekiński. On w ogóle chyba był przez chwilę popularny i no po paru dniach o nich, o nich yy, chyba zapomniano. Więc yy, no cóż, no nie udało się <laughs> zaskoczyć graczy tym razem. Yy, I szczerze mówiąc, ja też nie pamiętałam, że taka rasa w ogóle istnieje. Nie wiem, czy wy kojarzycie teraz. Jeśli na nich jeździcie, oczywiście to dajcie znać w komentarzach. Kolejnym zapomnianym koniem jest koń Baszkir Karli. Mam nadzieję, że to dobrze czytam. Ma słodkie animacje, jak się stoi w miejscu z nim, ale poza tym, jak ja widziałam, jak on ma cwał i jak bardzo jest zła ta animacja, no to ja rozumiem, dlaczego też jest zapomniany. Jest uroczy, ale animacje są okropne według mnie. Yy, więc oczywiście mm, wiadomo chyba, dlaczego <laughs> gracze zdecydowali yy, się o nim zapomnieć, albo nie zdecydowali, albo po prostu nie zapadł im w pamięć przez yy, trochę takie mm, no, złe animacje i złe yy, i po prostu źle dopracowaną rasę. Słuchajcie, Clydesdale. Czy wy pamiętacie, że taki koń istnieje w S S O? Ja też nie. Właśnie przypomniałam sobie dopiero, jak robiłam ten odcinek i, i zobaczyłam, że mam go w stajni. Szczerze mówiąc, też nie wiem, gdzie można je teraz kupić, bo też S S O pozmieniało troszeczkę y, umiejscowienia tych wszystkich ras i gdzie można je kup- zakupić. No więc to jest kolejna taka bardzo zapomniana rasa. I obawiam się, że no z tego co widzę, to już prędzej na takich nowych Shire y, ludzie jeżdżą niż na takim Clydesdale. Więc no, niestety już poszedł totalnie w zapomnienie. To był taki krótki odcineczek. Y, jeśli chcecie więcej zapomnianych ras, to dajcie znać w komentarzach. Y, wiem, że odcinek był króciutki, ale mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli chcecie jakieś różne serie w stylu y, robienie outfitów y, i propozycje y, outfitów, no to dawajcie znać w komentarzach, bo planowałam taką serię zrobić. Dziękuję Wam bardzo wszystkim za oglądanie i trzymajcie się, pa pa!